Powiat Gdański to miejsce niesamowite i piękne, które zdecydowanie warto odwiedzić. Zwłaszcza teraz, kiedy większość z nas spędzi te wakacje w kraju. W naszym pierwszym odcinku zapraszamy Was na przejażdżkę po Pruszczu Gdańskim.
Bardzo serdecznie zapraszam w wakacje, żeby zwiedzić, zapoznać się dokładnie z tym, co mamy w mieście Pruszczu Gdańskim. Jest to miasto nowoczesne, ale jednak sporo rzeczy jest do pokazania. Jest zabytkowy kościół, jest faktoria, są parki, których powstało dużo w każdej części miasta. Można spokojnie spędzić dzień z dziećmi, odpoczywając na powietrzu. Dlatego bardzo serdecznie zapraszam do miasta. Poznajmy stolicę naszego powiatu.
Od XIX wieku aż do, można powiedzieć, końca dwudziestolecia międzywojennego Pruszcz był miastem ogrodem wzdłuż kanału Raduni, czyli takiego naszego jednego z najważniejszych zabytków. Rosły drzewa, były tutaj niewielkie parczki. Pierwszy niewielki park w Pruszczu to już połowa XIX wieku. Funkcjonowało się w mieście wtedy w otoczeniu tej zieleni niezwykle przyjemnie. No i właśnie teraz, w ciągu ostatnich 15 lat, wracamy do tej koncepcji. Burmistrz Janusz Wróbel tworzy kolejne zielone miejsca, miejsca rekreacji. Także w tej chwili, jak zobaczymy, jak wygląda okolica zrewitalizowanego przez powiat gdański kanału, stwierdzimy, że to jest na pewno bardzo fajne miejsce, żeby sobie na przykład zrobić tutaj spacer, zacząć ten spacer już od granic Gdańska, tam się zaczynają te nasze tereny zielone, potem wejść w centrum, dojść do tego miejsca, w którym się w tej chwili znajdujemy, do parku z gruszą i pójść dalej pod kościół XIV-wieczny. Ale oczywiście XIV-wieczny kościół w Pruszczu z przepięknymi maswerkami, czyli takimi malowidłami na wieży, które pojawiły się po ostatnim remoncie, to nie wszystko. Idziemy sobie dalej, oczywiście wzdłuż kanału Raduni, dalej wzdłuż drzew, dalej ulicą Wojska Polskiego, najpiękniejszą ulicą w Pruszczu Gdańskim. Idziemy sobie, idziemy i dochodzimy do Faktorii. Faktoria to jest taki wielki park, który jest wkomponowany w układ wodny rzeki Raduni i kanału Raduni. Tam znajdują się przepiękne, urokliwe, takie bardzo odosobnione miejsca koło wody, jest gdzie odpocząć, a taką kropką nad i, która kończy ten park, jest oczywiście nasza flagowa rekonstrukcja, rekonstrukcja, która przybliża nam czasy rzymskie, czyli Faktoria.
Na faktorii czeka nas wiele ciekawych atrakcji. O niektórych z nich opowie nam sam król tego przybytku.
Mamy tutaj na terenie faktorii plac rekonstrukcji historycznej i na tym placu są takie dwa słupy. Zwracam się do pań. Jeżeli panie są bardzo zestresowane, możemy przy tych słupach chwycić taki przygotowany drąg i co sobie panie będą wyobrażać, to już mnie nie interesuje. W każdym razie można będzie tym drągiem sobie powalczyć i relaks absolutnie potem nastąpi. Można także postrzelać z łuku, dzieci mogą postrzelać pacynkami. Zupełnie bezpieczna zabawa, można się sprawdzić, jak jesteśmy zrównoważeni, pochodzić na równoważni, a w chacie targowej na stanowisku archeologicznym pomachać rączkami i może jakiś bursztyn się odnajdzie. Serdecznie namawiam.
Przywiązanie Pruszcza Gdańskiego do natury objawia się nie tylko w dużej ilości parków, ale też poprzez istnienie wielu atrakcyjnych kąpielisk miejskich.
Takie najbardziej znane to oczywiście strefa relaksu na rzece Raduni w okolicach dworca, zagospodarowana z leżakami, z paleniskiem na grilla. Jest takie miejsce bardzo dobrze znane mieszkańcom, ale nie tylko, również przyjezdnym, którzy korzystają z tej naszej, nazwijmy to, miejskiej plaży. Mamy też kilka miejsc do kąpania, między innymi na Faktorii, przy rekonstrukcji, takie miejsce spokojne, odosobnione, z bardzo spokojną, stojącą wodą. Także zapraszam również do Pruszcza nie tylko na zabytki, nie tylko żeby pooddychać zielenią, ale także właśnie, żeby po prostu zwyczajnie się wykąpać.
Dlatego warto odwiedzić Pruszcz Gdański i zobaczyć to wszystko na własne oczy. Polecamy również zobaczyć. Po przerwie do Rusocina powróciły treningi na autodromie oraz Wydział Komunikacji Starostwa Powiatowego otwiera się na interesantów. Polub nas na Facebooku, oglądaj na www.polnocna.tv i nie zapomnij subskrybować kanału.